Zwróciłem się do lekarza, powiatowego lekarza weterynarii, ponieważ opierając się na wiedzy, którą posiadał pan poseł Dolata, oceniłem, że potwierdzenie tych informacji, które przekazane zostały członkom komisji, czyli posłom, mogą być dla tej branży rujnujące, tak? Jeśli byłaby to prawda. W związku z tym pytania były następujące. Czy prawdą jest, że powiatowy inspektor sanitarny nie ma wstępu na teren ferm norek, na teren ferm norek? Proszę Państwa, to tak stwierdza pan Dolata. Czy prawdą jest, że nikt nie wie, ile matek znajduje się na danej fermie, a w związku z tym ile zwierząt tam się hoduje? Czy prawdą jest, że kontrola przeprowadzona przez NIK wykazała, że fermy tuczu wielkoprzemysłowego jednoznacznie wskazują przekraczanie norm ilości zwierząt, co wpływa niekorzystnie na ochronę środowiska z uwagi na ustawę o nawozach i nawożeniu? Jeśli tak, czy prawdą jest, że podobna sytuacja dotyczy hodowli norek? Mówiąc o tuczu wielkoprzemysłowym, mówimy o tuczu trzody chlewnej, bo do tego nawiązuje pan poseł Dolata. W stenogramie, który jest przed Państwem. Proszę Państwa, odpowiedź powiatowego lekarza weterynarii. Powiatowy lekarz weterynarii w Gnieźnie ma wstęp na teren ferm hodujących norki. Nie było nigdy odmowy wpuszczenia inspekcji weterynaryjnej na fermę norek. Punkt drugi. Powiatowy lekarz weterynarii podczas przeprowadzenia kontroli dobrostanu zwierząt na fermach norek zapisuje w protokole ilość matek znajdujących się na fermie. Odnotowana jest także pojemność fermy. Punkt trzeci. Powiatowy lekarz weterynarii w Gnieźnie nie był kontrolowany przez NIK w zakresie ferm tuczu wielkoprzemysłowego i w związku z tym nie mogłem udzielić odpowiedzi. Proszę Państwa, nawet nie był kontrolowany. Pan poseł stwierdza dokładnie co innego, tak? Kontrola NIK Powiatowego Lekarza Weterynarii przeprowadzona w 2011 roku nie poruszała problemu przekraczania norm ilości zwierząt na fermach. Czyli nawet nie było tego rodzaju kontroli. Proszę Państwa, następna instytucja kontrolująca. Otóż wcześniej przeprowadziłem rozmowę z Najwyższą Izbą Kontroli, która na podstawie przegłosowanej uchwały na komisji nakazała kontrolę wyżej wymienionych instytucji wśród hodowców norek. Otóż, proszę Państwa, odpowiada mi prezes, pan Jan Niezielski. Proszę Państwa, pytania moje były takie. Czy prawdą jest, że w tuczu wielkoprzemysłowym nikt nie ma wiedzy, ile matek znajduje się w danych fermach i czy podobna sytuacja dotyczy hodowli norek? Proszę Państwa, warto tę odpowiedź przeczytać.
Odpowiedzi na skierowaną do prezesa Najwyższej Izby Kontroli prośbę o odniesieniu się do kwestii dotyczących wielkości obsady zwierząt wielkoprzemysłowych w fermach chowu zwierząt, w tym hodowli norek, w szczególności w aspekcie przestrzegania wymogów ochrony środowiska, w istocie pozostające w związku z wypowiedzią posła na Sejm RP Zbigniewa Dolaty. Otóż przedstawiciele NIK-u byli wtedy na tym posiedzeniu, tak? Dlatego pan minister odnosi się do tej wypowiedzi. Uprzejmie informuję, że NIK przeprowadził w 2006 roku kontrolę w zakresie obejmującym sprawowanie nadzoru nad wielkoprzemysłowymi fermami trzody chlewnej. Izba nie miała pod względem sanitarno-weterynaryjnym zasadniczych uwag do funkcjonowania tych obiektów ferm wielkoprzemysłowych. Stwierdzenie naruszenia przepisów weterynaryjnych miały najczęściej charakter uchybień formalnych i wystąpiły w różnej skali w każdej z kontrolowanych jednostek. Proszę Państwa, nie będę o tym czytał. Wczytacie się w dalszą treść i wyciągniecie Państwo sami wnioski.